Dobra, jakie plany na... O, jest ta sarna znowu.
Nie wiem, zbugowana jest ta gra.
Dobra, jakie plany na dzisiaj, nie licząc tego wieży tej dokończyć jednej.
Dokończyć wieżę, dokończyć most pomiędzy wieżami.
Jaka suka, jak... No ty kurwo jebano, no.
Do cave'a się pójdzie, jak będą wszyscy.
Jest, leży, kurwa. Idę mięcho powiesić. No to jest jakiś most pomiędzy wieżami? Nie widzę.
Zaraz będzie.
Nie.
Trzeba zrobić dwie wieże.
O.
Dobra, przez chwilę to było dwóch kanibali i znowu się zespełnili.
Ja tutaj mięcho powieszę. Ten co na maksa ma już siekierę.
No do siły, ale ona jest tak strasznie wolna.
A Dixariel masz piór.
Zero.
Cholera. Dobra, spania, spania.
Chwila.
Panie, panie.
Gra zapisana. No i spańsko.
Śpi, a nie.
Dobra, kurwa. Grę musiałem zapisać, czego się gorączkujesz tak?
Dwa gościa stoi przed ogniskiem.
A gościa chłopcy ci powie.
Lixar, ho, mięso weźmie.
Ja się batonikami najadłem.
No to chuj, to ja zjem. Niesamowite uczucie. Dobra, idziemy ścinać. O, drzewa odrosły.
No.
A. Ja cię dupę. Dobrze, w końcu kurwa odrastają. No, panie Lixar, co ty robisz w tym lejku?
Ścinam drzewa.
A, okej, wybaczam.
Ty też ścinasz drzewa.
Dokładnie. A, kurwa, te wszystkie harcerzyki są na jakimś obozie jebanym. Frajerzy. Czy jak zrobię to drzewo, to one pierdolnie mną na bazę?
Nie.
Oby nie. Dobra. Pod kątem, pod kątem.
Chyba właśnie drzewo do leja wpadło. A, żartowałem, jednak nie.
Chłop złapał.
Tu jest mur z tyłu.
O, no to jedną układ. Nie, więcej nie ma.
4 kłody trzeba. I jeszcze.
No to ty bierzesz dwie, ja dwie.
Tu jest... Kurwa, tu jest jeszcze jeden.
Ja zaraz wrócę.
No to co? Tu są sanie, ja pierdolę. Dobra, to ja już zrobię most.
Nie no, serio.
Nieważne, jednak jestem.
Okej.
Mateusz robi zejście do lejka schodami.
To dobrze chyba.
No właśnie nie, bo lepiej pójść cave'em.
No nie, no bo jak coś tam wpadnę i będziemy chcieli gdzieś wyjść.
Czekaj, to będzie niestandardowa podłoga? To będzie... Ej, chłopaki, to będzie niestandardowa podłoga czy platforma?
Ale co?
Zależy, co chcesz.
No, pomiędzy mostem.
Pomiędzy mostem to gościu, wejdź w książkę.
No, jestem w książce i tam się pytam, czy platforma, czy niestandardowa
I tam, gdzie masz domki na drzewie.
Tree bridge.
podłoga.
Tree bridge.
Co? Ja mam po polsku, gościu.
I ja, dobra, ja to zrobię.
Tam, gdzie masz domki na drzewie.
Dobra, pierdol się. A, dobra, no. Czekaj, co? O, no, dobrze, dobrze.
Tak? 21.
A, kładka z drzew, dobra, tutaj była.
Kurwa.
Nie zauważyłem. No to ja biorę wózek i idę na zakupy.
To jest, nie mogę pnia położyć. O.
To nie lepiej po prostu tyrolkę postawić?
A jak chcesz wejść?
Wejść?
Nie, rolką nie wejdziesz.
Tyrolką.
No tyrolką. Albo platformami i liną.
Ty kurwa jebana, no. Chodź tu, dziwko. Kurwa, w tubsko dostała, no. Kurwysynie. Na policję. O ty kurwa jebana. Nie no, dobra. One shota ci zaraz walę, skurwysynko jebana. Głupia dziwko. Daj mi kurwa włócznia. Bo to gówno nie ma sensu. Gdzie ty kurwa jesteś?
Udało się jeszcze przerobić drewno na patyki. O Boże.
Kurwa jebana, przestań w kółko biegać.
Skończyło się chleb?
Co?
Chleb skończył się?
Ten co przeklął i mu matka wbiła.
Znowu mam przypał.
Kacper, ta gra jest zepsuta. <laughs> Podejdź do mnie.
Idę.
Bo patrz, jak wybuduję to tutaj, to robi się ta podłoga, no nie?
No.
Weź to teraz usuń. Bo ja nie mogę.
No ja też. No.
Ale jak postawię to tutaj, to to w locie jest.
No ta, bo tu nie... Tak wysokiego się nie da chyba robić. Musisz...
No ale ja to mogę wybudować za 7.
No ta.
To wisi w powietrzu.
No ta. S, S.
Nie wiem, zepsuta jest ta gra.
Mamy kanibala. Cześć i czołem. Chuj zostałem. Jeden. Drugi. Ała. Jeszcze jeden. Jeszcze jeden. No jak nie dostałeś? Znowu w rękę.
O, chłopaki,
Tak. Ja wiem, ja się z nim znowu...
bo pajęczyca obok mnie stoi.
Co?
Chodźcie do mnie.
Już. Chwilę, mam loło.
O. Jak mi?
Ja i moja dziewczyna.
<laughs>
Rób zdjęcie, rób zdjęcie.
Czekaj, czekaj. Dobra, mamy to, mamy to. To może weź ją tu, żeby biegła w tą stronę.
Ej, grę mnie wywaliło. Halo.
No co?
Dobra, no to mi nie wywaliło, ale grę mi wywaliło.
No ona się pali, przecież ona jest w wodzie.
Essa.
No ale nie oskurujemy je teraz.
No.
Nie, jak to nie?
No nie no.
Bez lipy, mordzia. Tylko nie mogę się ruszyć teraz.
<laughs> No właśnie.
Weź podjedź tu sankami.
Weź mnie zaproś, Dominik.
Jakimi sankami mam do ciebie podjechać, gościu?
Przecież ty stoisz tu. No, z jakimiśkolwiek. O kurwa. Tknąłem.
Ja pierdolę. Poczekaj.
O.
Jesteś sceną.
No niby pływam w miejscu, co nie?
No.
Ale nie mogę się ruszyć.
No, mam sanki.
To podjedź z tej strony od przodu. Pomocy. Nie. Odwróć się, odwróć się i tyłem podjedź.
Czekaj, bo one utknął.
To coś wymyślił teraz.
Kolejne.
No nie mogę.
O.
O, wystrzeliły.
Dobra, <laughs> nic nie było. Poczekaj.
Albo mnie przepchnij po prostu.
Zaraz przyjadę.
Nie, przepchnąć to nie możesz. Teraz odwróć się. I tyłem. Puść. Ech, nie mogę.
Czekaj.
Nie mogę, no nie. O, dzięki.
No nie, myślałem, że zaczął.
Ja ją skurowałem osobiście.
The Forest jest jedna z najbardziej zbugowanych gier, jaką widziałem w życiu.
Bombę i zaczął chodzić. Wait.
O jest.
Nie, myślałem, że jeszcze raz mogę oskurować. Co ty robisz?
No sanki przepycham.
Tak nie pójdzie, wiesz? Chyba.
Jak nie?
O!
No jest?
Nice! Dobra.
Chłopy, co sanki odpakowały. Ja mu walnąłem bombę, to przestał pływać w miejscu.
No.
O, Emilka gra w The Forest.
Ale super.
What the fuck? To ona miała do babci iść.
Pewnie, albo wczoraj miała.
Mutant zjeżdża po tym poleju.
Co zjeżdża?
Mutant po leju zjeżdża.
Co?
Tak samo jak pańczyca w oknie przed sekundą dostała. Na randkę.
I on się pojawia na górze, zjeżdża, pojawia się na górze, zjeżdża.
Winda! A można taką długą windę?
Mordo, patrz, co tu się dzieje, jestem pod strukturami z tą windą już, no nie? Ja mogę tak w dół zjeżdżać. O dotąd. Gdzie struktury się gdzieś tam w niebie skończyły. W ogóle logi jakoś w locie się zbugowały.
Dobry gość.
Czekaj, to ja to zniszczę, okej? O tu platformę.
No, no, no.
Dobra, git. I postaw tam jeszcze jedną windę. I najwyżej windami będziemy zjeżdżać.
No tak, no tylko muszę drewno pozbierać.
Wezmę ciało se spal na shielda.
Jakby zaprosiłem Emilkę, ale nie wchodzi na Discorda ani nic.
Aha, to jest tą grą.
Na plecach masz sarnę. Headshot dla sarny, essa.
Dobra, podejdźcie do windy, chłopaki.
Chwila.
Czekaj, czekaj.
Wy widzicie, gdzie ja jestem na linie, a gdzie jest platforma?
No ty jesteś pod nią.
Jakim prawem?
O, fuck. Czekajcie, idę.
No i nie, ja zdechnę przecież, to nie przyjdzie przeze mnie.
A jedź do góry.
No, wjechałem na samą górę, czekaj, wjeżdżam. Ale ja jestem na dole, w locie i się ześlizguję.
No ja wiem. A puść się teraz.
Nie, bo spadnę na sam dół.
To zjedź na sam dół tą windą i puść się.
Uj.
No i to mi się o głowę zatrzyma.
Siema, Emilka.
No.
No i na głowie to mam w tym momencie.
No, siema.
Siema. Już cię zapraszam.
Jakby co, to ja pogram tak z pół godziny.
Dobra.
Fajnie wiedzieć.
Dobra, ja jestem ogółem na serwerze, nie wiem, czy zauważyłeś.
A, faktycznie.
Przyjęłam pierwszy zapro. Dobra.
Dobra, mam problem, chłopaki.
Umrzyj.
Zamyśliłem się, chłopaku.
Jestem tak w połowie tego leja.
Gościu, to ja ci dam radę, dobra? Po prostu wyjdź i dołącz ponownie, przecież zapisałeś grę.
To. Nie zapisałem.
No to chuj mnie to. Czemu to jest tak, że jak zawsze gram z Dixarem, to on po pierwsze albo się baguje, albo coś odwala, że gra się zbaguje. Zauważyliście?
No to.
Dixar komputer za 5 koła i baguje grę.
No, wy nie możecie.
Przechodzimy dzisiaj grę?
Tak.
To
Okej.
Można.
Ej, no nie, weź coś podejdź.
wieczorem, wieczorem.
No wieczorem, no tak, bo wtedy każdy będzie grać.
No tak.
No.
Dobra, biegnie do mnie kanibal, widzę go.
Okej. No, przy mnie cały czas stała pajęczyca w ogóle, więc wiesz.
Znaczy ja i tak potrzebuję kości, więc zabiję go może.
I chillowała sobie bombę za mną. Kacper, wyślij mi to zdjęcie, proszę.
Jak wejdziesz na mój profil.